Natomiast, proszę Państwa, pod hasłem zachowania samobójcze, proszę zauważyć, nie znajdziemy samouszkodzeń, nie znajdziemy zachowań ryzykownych, na przykład sięgania po środki psychoaktywne. Tutaj Pani Agnieszko, uśmiecham się teraz do Pani, bo napisała Pani, że pracuje Pani w ośrodku leczenia uzależnień. A co, proszę Państwa, znajdziemy? Bo te, te problemy, takie jak samouszkodzenia, takie jak zachowania ryzykowne, uzależnienia, one mają związek z zachowaniami samobójczymi, ale nie są ich elementem składowym. One są czynnikami ryzyka dla procesu zachowań samobójczych. Natomiast to, co rozumiemy, to, co rozumieć możemy pod hasłem proces zachowań samobójczych, to, proszę Państwa, pewna przemiana od myśli, wyobrażeń, poprzez takie coraz większe konkretyzowanie, jak, kiedy, czym odebrać sobie życie, po podjęcie działań na rzecz odebrania sobie życia. A teraz, proszę Państwa, żeby łatwiej było Państwu to zapamiętać, czym są zachowania samobójcze, ja często, jak mówię o zachowaniach samobójczych, przypominam sobie cytat, który Państwo i ja doskonale znamy. I myślę, że znają Państwo też źródło tego cytatu, a ten cytat brzmi: na początku było słowo, które stało się ciałem. Tym właśnie są zachowania samobójcze. Może niekoniecznie słowem, chociaż myśl może być ubrana w słowa, a czasami myśl może być ubrana w obrazy. I od tego bardzo często zaczyna się proces zachowań samobójczych, od samobójczych wyobrażeń, od myśli, które przychodzą i odchodzą. Przychodzą, kiedy jest gorzej, kiedy jest trudniej, czasami odchodzą, bo się o to postaram, czasami samoistnie odchodzą. Ale charakter myśli, kiedy proces we mnie rozwija się, bo jest zasilany jak drzewo korzeniami, korzeniami czynników ryzyka, te myśli mogą stać się natrętne, te myśli mogą stać się powtarzające, te myśli mogą nasycać się i zmieniać swoje treści. Bo najpierw mogę sobie wyobrażać jako marzenie, tak zasnąć i się nie obudzić, tak bezbo- bezboleśnie, żeby po prostu mnie nie było. Natomiast kiedy myśl zaczyna przesuwać się tutaj, jak na tym, na tym, na tym procesowym wykresie w stronę działań, ja mogę za, z, zacząć wyobrażać sobie, że robię jeden krok pod nadjeżdżający pociąg, że może w, robię jeden krok z balkonu, a mieszkam przecież bardzo wysoko, a może coś połykam, bo chcę, żeby było jak najbardziej bez bólu, bez krwawej jatki. Więc proszę zauważyć, kiedy będziemy się przesuwać od myśli w stronę działań, jakimi jest próba albo samobójstwo, myśli mogą się konkretyzować. Mogą zacząć już nie być w swoich treściach, że mnie nie ma, że umieram, że nie żyję, tylko bardziej dotyczyć tego, jak dochodzi do tego zdarzenia, jakim jest moja śmierć, moje, moje samobójstwo. I proszę Państwa, i w ten sposób myśl zaczyna zbliżać się do y, takiego przystanku, który możemy nazwać planem. Bo plan jedną nogą jest jeszcze w wyobraźni, a drugą nogą już może być w działaniu. Ja mogę najpierw wyobrażać sobie jak, wyobrażać sobie czym, a później mogę działać na rzecz realizacji planu. Zatem mogę poszukiwać informacji, jak odebrać sobie życie, żeby było bezboleśnie, co kupić, bo gdzieś coś słyszałam, że jakiś, jakiś spray w tym może pomóc. Mogę sprawdzać, a co ma największą skuteczność pod kątem śmiertelności. Mogę w końcu zacząć działać na rzecz realizacji planu, bo gdzieś coś zamówię, jakieś leki zacznę podkradać, odkładać, a może gdzieś pójdę sprawdzić, sprawdzić, jak tam jest, w tym miejscu, które obieram sobie za miejsce, miejsce działania samobójczego. Więc proszę zauważyć, te przykłady, które przed chwilką podałam, już jeszcze są w planach, ale, ale już są konkretnymi działaniami, konkretną aktywnością, nie tylko aktywnością umysłową tej osoby. Tendencja, proszę Państwa, czym jest tendencja? Gotowością do działania. I jak u Państwa podopiecznych ta gotowość się klaruje. Czasami ta gotowość to jest wyznaczenie sobie daty, prawda? Młodzi ludzie lubią symbole, więc ta data może być, często bywa datą znaczącą, datą moich urodzin, żeby tak ładnie było na nagrobku okrągło, datą śmierci mojej ukochanej babuni albo mojego przyjaciela, który dwa lata temu odebrał sobie życie.
Ale innym razem, proszę Państwa, tendencje, czyli ta, ta, ten wzrost gotowości jest taki, wybrzmiewa w głowie jako pewnego rodzaju warunek, jeśli ona ze mną zerwie, jeśli nie zdam do następnej klasy, jeśli rodzice nie przestaną gadać głupot o rozstaniu, o rozwodzie, jeśli ojciec jeszcze raz przyjdzie na bani. Więc proszę zauważyć, jakby tutaj ta tendencja wtedy jest powiązana najczęściej z czymś, co będziemy nazywać czynnikami spustowymi, tymi kropelkami, jednymi z ostatnich, a może ostatnimi kropelkami, które pewnego rodzaju czarę goryczy u młodej osoby przepełniają. I w końcu, proszę Państwa, jeszcze gdzieś po drodze nam umknęły intencje, które mogą towarzyszyć zachowaniom samobójczym. Bardzo ważne, żebyśmy pamiętali, że ta intencja, która towarzyszy zachowaniom samobójczym, nie zawsze jest intencją oznaczającą głębokie pragnienie śmierci. Częściej jest to intencja, która wiąże się, żeby mnie nie było, żebym nie musiał męczyć się z konsekwencjami na przykład tego, co sobie nagrabiłem, żeby, żeby rozwiązać problemy, których, których, których inni nie widzą, żeby inni dowiedzieli się, że to, co, o czym mówię, co próbuję przekazać, jest na poważnie. Czyli proszę zauważyć, ta intencja nie musi krążyć wokół tematu śmierci jako takiej. Zatem teraz przypomniała mi się jedna rozmowa z pewną mamą, która opowiedziała mi, co sprawiło, co ją zmotywowało do naszego spotkania, a była to nie mniej, nie więcej próba samobójcza, bo jej dziecko połknęło trzy garści leków, które znalazło w domowej apteczce. Natomiast mama, relacjonując to zdarzenie, z jednej strony na pytania dawała mi szczegóły, co się wydarzyło, ale z drugiej strony w jej głowie i w jej wypowiedziach była obecna narracja, ale to nie była próba samobójcza. A kiedy zapytałam, na jakiej podstawie taki wniosek wysnuła, powiedziała, bo ja zapytałam córkę, czy ona chce, chciała umrzeć, a ona powiedziała, że nie. Więc to nie mogła być próba samobójcza, to był chyba przypadek, no dziecko się przewróciło, na podłodze leżały leki i jakoś tak jak odkurzacz zaciągnęła te leki, garść trzech. Słyszą Państwo ten absurd w tym przykładzie, no ale wiemy, że takie absurdy biorą się z ogromnego lęku, lęku skonfrontowania się z tym, co się właściwie w domu wydarzyło, bo ja się boję. Boję się, że moje dziecko, ale boję się czasami dopuścić do głowy, bo ten lęk każe mi umniejszać skalę skalę tego doświadczenia, bo, bo co, co to będzie znaczyć jak, jak, jak dla mnie jako mamy, jaką jest, jakim jestem rodzicem. My gdzieś to wszystko ważne, żebyśmy rozumieli, ale ja do tego wątku jeszcze wrócę.